W tym filmie pokażę, jak zrobić domowy marcepan. Tutaj mam około sto osiemdziesiąt gram migdałów w skórce. Zalewam je wrzątkiem i czekam jakieś pięć minut, aż się zaparzą. Następnie odcedzam i migdały obieram ze skórki. Obrane migdały rozsypuję na ręcznik papierowy i pozostawiam, aż wyschną. Osuszone migdały przekładam do blendera i mielę, aż masa stanie się klejąca, a grudki migdałów będą praktycznie niewyczuwalne. Zmielone migdały przekładam do miski, w której będę wyrabiał marcepan. Dodaję cukier puder i dokładnie mieszam. Dodaję odrobinę whisky i zagniatam, aż masa stanie się gładka i plastyczna. Marcepan jest już gotowy, formuję z niego wałek i odstawiam do lodówki. Po wyjęciu z lodówki bardzo ładnie się kroi. Tak przygotowany marcepan wykorzystuję do wielu ciast, ale również podaję z dodatkiem czekolady.